Cześć, witam się z wami w kolejnym odcinku na kanale z opuszczonego dworku. W ogóle mieliśmy taką przygodę. Co tam? Rozpierducha taka. No trudno, jak już przyjechaliśmy, to dawaj. A tu widać wycinka jakaś, o, wcześniej brama tutaj była.
Tam nie wejdziemy w dalej.
Nie damy rady tu wejść?
No to zobacz.
A tędy? Co tu jest? A tam coś jest.
Tam ten. Cała podłoga z góry zawalona, to zobacz.
Co ty dajesz? No nie gadaj, kurde. O kurde, faktycznie. Ach.
Kolejne wejście.
Dobra, zaraz zobaczymy to kolejne. Kurde, no faktycznie, ale chociaż dół pokażę, co? Zawsze może coś. Kurczę. My to naprawdę mamy pecha. Zawsze coś, ale <laughs> widzicie, w jakim to jest stanie, to po prostu dramat. Dramat. Weź no, ketchup kotlin. A, ostał się piecyk kaflowy. Proszę, to chyba będzie jeden z najkrótszych urbexów. Ale zawsze to coś, prawda? Bo, kurczę, nasza przeprawa w ogóle do tego dworku kosztowała trochę nasz samochód turbulencji, bo jest droga rozkopana. A, tędy wszedłeś. Dlatego tak trochę szkoda by mi było teraz nic nie nagrać. A, no są pomieszczenia jeszcze, no. To kij, to się wejdzie, co? Jak już tu jesteśmy. O, drzwiczki. A fajne te, zawsze mi się podobały właśnie takie drzwi okrągłe. Wejdźmy. O, bo muszę chyba sobie przyświecić troszkę latarką. Tylko pozwolicie, że... O, w ogóle taki zapach dziwny panuje. <laughs> Takiej cebuli trochę. O, tu chyba światła w ogóle z samochodów są. Dużo słoików, bardzo dużo słoików. Tam macie też piecyk i chyba szafki jakieś. O, tam są szafki. Może mi się uda tam w ogóle przejść? O, uda mi się.
O, tutaj chyba był taki kredens, znaczy kredens, Boże. Taka ala szafa. Coś takiego. O, na górze macie szafki, krzesła. Tutaj urwane schody, które nie wiem, czy może to są w ogóle te schody. No, więc na górę się nie dostanę, bo to są właśnie te schody. Tam macie taki ala kredens i drugi piecyk. Jeszcze się coś uchowało. Jak widzicie, panuje tu bardzo, bardzo duży śmietnik. A szkoda, bo kurde, te niektóre rzeczy naprawdę wydają się dość fajne. No ale co zrobimy? Dewastacja będzie postępować. No nie mamy na to niestety wpływu. O, przejdę tutaj do tego pomieszczenia. O, mamy tutaj ramę łóżka, patrzcie. Kurczę, nie spodziewałem się, że to w sumie tutaj jeszcze się uchowa. Jakieś takie z porządnego drewna chyba zrobione w takim razie. Tutaj jest... Co to mogło być? Szafa? Chyba szafa. Tak mi się wydaje. To ty? To ty? A tam w ogóle jest taki kredens tam z tego, za tym gruzowiskiem.
A, ty znalazłeś.
No i patrz, o, rama łóżka tutaj jest. Ale kurde, szkoda, że ta góra taka zawalona, co?
No.
Kurde. Ale patrz, ile tych piecy też się zachowało dużo. Jakieś te, patrz, jakieś stare butelki to są? Czy znasz to?
Ty, perła.
Co ty gadasz?
Perła stalowa.
Ej, stara jest?
O kurwa. Ja no.
Ej, gdzie to jest tutaj? Ha, widzisz.
Tak. Muszę coś zobaczyć.
Stare, możesz fotę zrobić. A tutaj mamy chyba na naczynia jakieś. Fotę zrób. Nie wiem, kiedy ten dworek mógł zostać opuszczony. O, patrz, tu jest ten, dokumentacja tu jest. O. Kurczę, ile tego jest. Nic, zaraz to się przeczyta, co? Ty, patrz.
Czekaj.
Kurde, dobra, zaraz to przeczytamy. Bo tu jest cała dokumentacja, tylko ciężko mi tak trzymać ten telefon. Właśnie, żebym zaraz coś mnie wdepnęła. Tutaj chyba był... O, mamy tutaj taką skrzynię, proszę bardzo. I... O, z drugiej strony zastawiony jest ten dworek. Patrz, tu jest cała dokumentacja tutaj jakaś.
Ojej.
Możesz coś zobaczyć. Kurde, ja się boję w ogóle... Bo patrz, to jest jakaś dziura. Czy to schody są na dół i ja się boję w to wdepnąć. Dlatego patrzę tak mocno pod nogi, no nie?
O, małe lubelskie. Ja nie mogę.
Serio? Ej, telewizor! Kolejny. Ha? Serwo elektronik. A, widzicie? Ej, ten telewizor jest jeszcze starszy, on ma te takie guziczki z głośnością.
Dobra, czekaj.
Jezu, i stara kola! Jezu! O kurde, pamiętam jak taka była z tym uśmieszkiem. O, i święty obrazek. Drugi święty obrazek. Kurde, no nie wierzę. Obczaj, jaki TV.
I patrz, ta kola stara z Biedronki.
Ja nie.
O, kolejny telewizor tutaj był. Ej, strasznie dużo tu świętych obrazków jest.
No.
Zaczynam się trochę bać. <laughs>
Ile to napisów jednak.
No. O, kolejny piecyk.
Dziewczyny, uśmiechajcie się, bo to druga najlepsza rzecz, którą możecie zrobić ustami.
Nie wiem, ja się nie patrzę na napisy, bo mnie to zawsze przeraża.
Yeah.
A tu? O, patrz. Żyrandol. Jaki. Kurde. Fajny. Kolejny piecyk? Kurde, że tych piecy nikt nie rozwalił, to naprawdę wow. A, to jest to pomieszczenie w sumie, w którym byliśmy przed chwilą też. Łóżeczko. Też szafa, ale chyba nie ma już zawartości. Nie, nie ma. Pusta szafa. Kolejne łóżko i znowu patrzcie. Na każdym urbexie są te same pióra. Powiedzcie mi, czy są pióra bażantów, czy co to jest? Bo kurde, ile gazet. Nie wiem, czy coś bym z tego... A to co? Może coś wyczytacie z tego, bo ja tak nie bardzo widzę. Ej, widziałeś jakieś daty? Bo ja niezbyt mogę... Kurde, z kamerą mi ciężko daty zobaczyć, a patrz, jaka gruba butelka tam jest. O kurde, patrz to! Jaki anioł!
O kurwa.
Ej, trochę creepy. Ale duży.
Trochę.
O, przełączniki, może działa światło? Nie ma pajęczyn. O, to jest taka mała lodówka?
Polar. Miałem kiedyś u babci lodówkę Polara.
Ej, na działce jest. Na działce.
Możliwe, no.
No. O, tu kranik. A, tam kibelek, to nie będziemy zaglądać już. W sumie. Kurde, no. Ile guzików. O, pudełko z guzikami. Co? Idziemy dalej. A to ostatnie jest pomieszczenie, czy coś jeszcze jest?
Co było
Ej, wszędzie te piece są, że one nie są w ogóle rozwalone.
Zatrzymało.
W każdym pomieszczeniu są piece. A dziwny jest tu zapach. Taki, nie wiem.
Stary.
Chibo Family. Jakieś małe takie. Co tu mamy z tego? A jakaś książeczka. PZU. O.
Ej, ty tu jest ten właśnie na górę.
No ale chyba ja tam nie chcę się pchać.
Ja zobacz na te schody, one są kurwa.
Poczekaj chwilę. Co to jest?
Też kurwa, no nie.
Liturgiczne. Staram się coś szukać, ale nie bardzo coś widzę.
Kurde, chciałam coś z datą znaleźć. Ale nie bardzo. Tak średnio.
Tutaj, patrz, list.
Jest, tylko...
Masz list jakiś.
Droga Męczenników Majdanka. Ale wiesz, to ciekawe, czy tu jakąś gazetę najchętniej, ale... O, patrzcie, tu się chyba... O, tu się dorzucało do pieca. I tu przetwory stały na tej półce.
Tu są jakieś gazety.
Właśnie ciekawe, jakbyś jakąś gazetę taką, najlepiej taką starszą, no nie? To wtedy będzie najbardziej wiarygodne. A to? Nie wiem, do czego to służyło. Może do odkręcania ciepła. Ej, jaki imbryczek tu w ogóle stoi, taki mały. Zobacz. Fajny. Chyba że spróbujemy, najwyżej się cofniemy.
To wiesz co, bo tak, no ja tym schodom ufam, tylko że
Ej, tu też, patrz, są schody, tylko że... Takie, no, takie zamknięcie.
sufit, ja bym sufitowi nie ufał, widziałeś, jak on jest zawalony.
No widziałam, chyba że tylko postawić jedną nogę i zobaczyć. Jak będzie kij, to weź zobacz, jak będzie kij, to tam nie będziemy się pakować.
No.
Ale tu są drugie schody i to właśnie o te chyba są schody na ten strop zepsuty.
Kurwa.
Co? O, jaki stary but. Tu też chyba były jakieś słoiki. A tu w sumie już jest to pomieszczenie... A, to najbardziej zawalone. Ojej, ale gruz tutaj już jest. Zobaczcie, co się dzieje na górze. Masakra.
No.
Nie?
Kurwa, średnio to nie
Jakie stare buty. Średnio, mówisz?
Kurde, no.
No dobra, tylko tam zajrzę. W sensie tak się wychylę. Tylko...
Znaczy to musisz wejść na samą górę, nie? Bo tam masz jeszcze...
No to chodź, idź. Ja idę za tobą.
Kurwa, no nie wiem.
Nie. Średnio powiadasz.
No bo tak, to masz jeszcze schody na górę, ja tam nie idę.
O nie, to ja to tam też nie idę. Aha. To o tym powiadasz, tu są jedne drzwi.
Ewentualnie tu jeszcze.
No to można się tylko tak wychylić. Ale nic więcej. Ja tam na górę nie wchodzę.
O kurwa.
Co tam?
Jaki długi...
Trzymaj się brzegu. Co to jest?
Co tam pisze? Z mani jesteś? Z nami jesteś 600 lat.
A to co to jest?
Kurwa, nie wiem.
Trochę się boję.
Nie wiem.
Niby tu nie jest zawalone.
No, ale może być.
No niby tak. Nie róbcie tego, co my robimy w tym momencie. To jest bardzo głupie. Ale chciałem tylko wam to pokazać. Dobra, tam po pokojach to nie będę łazić. Na pewno nie tędy. A tam są jakieś ciuchy. Boże, ale mnie kusi, żeby tam iść.
Dobra, po prostu trzymajmy się brzegu awaryjnie. Zobaczymy. Ale to są jakieś stroje? Jakieś stroje. Dobra, tu się czuję w miarę bezpiecznie. Tam po drugiej stronie jest zawalony strop. To tam to na pewno nie idziemy.
A, no to tutaj jest zawalone.
Tak?
No.
O, patrz, to jakaś sukienka była. Obczaj.
Zobacz.
No, no, no. Uuu. Tu jakaś sukienka, zobaczcie. Stara. No nie, no to tutaj to ja już na pewno nie wejdę. Jedynie stawia tak jeden krok. Zobaczcie. Tu jakieś były stare krzesła. Ale patrz, co się dzieje też na górze.
No są schody na górę, tylko ja tam nie idę.
Ja też nie. Zobacz, jak to już wygląda. Tu jest jeszcze mały piecyk. No nic, dobra. Zawracajmy. Lepiej... Dobra, przymkniemy to. Lepiej nie kusić losu. Bo to cholera wie. Tam dalej jest jeszcze jakieś pomieszczenie, ale ja już tam nie idę. A do dołu może pokażę najwyżej. Jakie... Obczaj to w ogóle. Czekaj, jeszcze telefon wyciągnę.
No.
Obczaj, jakie buty stare. Nie wiem, co jakieś pantofelki były chyba. Nie wiem, ale jeszcze te się zachowało. To drewno. Widzisz, o, kołderka, poduszka.
Kurwa, no kusi, że to.
No to weź zajrzyj tylko. O ja. Odważny.
A, bo to jest strych.
Tak?
Ale tu nic nie ma.
Dobra, to złaś.
Same śmieci, kurwa, i tylko gówno.
O, patrzcie, jaka stara torebka. Może.
Tak zawalone.
Tak? No to nie ma co. Patrzcie, jaka stara torebka.
Czy, kurwa, bo tak.
No.
Ta część jest zawalona, ta nie, nie?
No właśnie tutaj też widzisz, ta nie jest zawalona, tam już jest zawalona. No nic, trzeba powoli stąd schodzić. Chociaż tutaj już daleko nie spadniemy. W razie czego. Kurde, no szkoda, że tam to jest zawalone, bo się ciekawie zapowiadało. No ale co zrobimy? Nic nie zrobimy. Szkoda, że jakiś gazet nie mogę znaleźć. A to? Kurde.
No kurwa, to...
93 jakaś gazeta tu jest. Marzec, to jeszcze po niemiecku. 93.
Kurwa, ale...
Zobaczcie. Nie wiem, dziwny zapach tu jest.
No to...
O, kubeczek. Jakiś kubeczek.
Tu data jest? Nie.
Nie ma.
Ty, ale to bez kitu po niemiecku jest.
No, a tam były Dobra, nie dotykam, może to jakieś brudne.
89.
No, tam był 93, no to 8-9. No, mi się wydaje, że trochę dłużej może być. No bo kurde, no gdzie taki dworek 30 lat, to ma na pewno więcej. O patrz, krzyżyk jeszcze zachował.
O.
Nie wiem, może coś jeszcze <laughs> też przeoczyliśmy. Ej, coś jest w tej lodówce? Nie.
Ej, ale fajne ten, na te jajka. U mnie w tej starej lodówce też było takie miejsce.
No. Fajne.
No teraz pytanie, czy jak to trzeba w lodówce trzymać?
Nie.
No właśnie.
<laughs> Może kiedyś się trzymało. W ogóle tam były takie bardziej dokumenty. <clears throat> Ja chciałam na nie zajrzeć. Ale nie wiem, czy coś tam jeszcze znajdę, ale
Ja tu nie byłaś przecież.
nie byłam w... Gdzie?
A, dobra, idę do tego pokoju.
Tak, to jest przejście do tamtego pokoju, no.
A, to było.
No. A chciałam zobaczyć, czy niczego nie przeoczyłam. Ale patrz, jaka fajna ta skrzynia.
No nie, przecież my tędy szliśmy, dobra.
Tak, tu się już wychodzi. O, tu coś jest. Religia. Rok szkolny 7576.
O, co ty gadasz? Aż mnie ciekawi, co oni tam się uczyli.
Co tam? Kurde. Przytrzymasz latarkę?
Dobra, daj.
Ciężko mi strasznie operować. O, dobra. Tylko i tak, tą książeczkę. Znaczy... Ej, to są same obrazki chyba.
Jest to same malunki.
No, kiedyś się takie obrazki rysowało.
To nic nie pisali, zobacz.
No. Same obrazki.
To dalej nic nie ma, nie?
Chyba nie, oj. Ale w sumie to i tak tylko imię, nazwisko, a kij wie, jaka to jest Małgorzata. Kurde. O, jaki krawat stary. Patrz, tu są jeszcze jakieś te... O, pocztówka. Czy to nie pocztówka?
To?
To obok.
To?
No.
O.
Data. Zasłonię. <laughs> Cenzura.
Nie ma.
Nie ma?
Czekaj. Kochana.
O, jakie to stare.
Mogę mówić, czy nie mówić?
No możesz. Tylko żebyś danych, inaczej adresu nie mówił.
Wszystkiego najlepszego w dniu imienin. Coś tam matka, brata, o.
A tu? A, nie wiem. Tutaj kasa Stefczyka.
A tutaj nie klikasz ten? Pamiętam.
Kurde, tu wszystkie, co?
A nazwisko mogę mówić, czy nie? Trzecie, nie?
O, no. Tu wszędzie są te dwie miejscowości, co są niedaleko, no nie?
Z powinszowaniem imienin. Kurde.
A tu coś jest.
Kurde, ale nie da.
A tu wszędzie jest to samo nazwisko praktycznie. No. Patrz, to jest, patrz, to jest od nas.
Czy Hałek? Hałek?
Patrz, z miasta.
Sorry.
No. Ej, tu patrz, ile w ogóle jest o kurde.
Ty to jest tak. No.
Ech, dobra. Muszę zrobić tak.
Ale co to za ulica?
Ej, patrz, to jeszcze nie rozpakowane. O, przej to.
No na serio.
Muszę niestety dograć telefonem, bo <laughs> skończyła mi się pamięć w kamerce, ale patrzcie, jakie znaczki, jeszcze 10 groszy znaczki. Skandynawskie coś. W ogóle to są takie listy, to one są na pewno z czasów, kurczę, PRL-u i w ogóle, bo kurde, ale przeczytaliśmy kilka listów i naprawdę <laughs> jakie rzeczy ludzie kiedyś pisali. O, tu kolejny jest, zobacz. O.